Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole coś, co właśnie chciałem użyć do projektu, ale uświadomiłem sobie, że wy jeszcze tego nie widzieliście, a jest to uchwyt do wiercenia prostopadłego Yato yt-39700. Zapraszam. Mam podobne narzędzie, natomiast mam co do niego pewne zastrzeżenia, więc jak zobaczyłem tego w sklepie, to stwierdziłem, że muszę go mieć. Jest on przeznaczony do 6 średnic, do wiertła czwórki, piątki, szóstki, ósemki, dziesiątki i dwunastki. Ma oczywiście antypoślizgowe nóżki, dzięki którym nie będzie się przemieszczał po materiale, w którym chcemy pracować. W całości wykonany jest z ABS-u. Wymiary zewnętrzne tej dolnej powierzchni, bo to jest taki delikatny klin, to jest 11,8, czyli 118 mm na 44 mm, więc jakiś bardzo potężny nie jest, natomiast po wadze od razu czuć, że to nie jest zabawka. Myślę, że spowodowane to jest przede wszystkim tym, że w środku tuleje, które są wykonane z metalu, dzięki czemu on nam na pewno posłuży dłużej. Im plus jeszcze dodatkowy tego rozwiązania jest to, że jest on dosyć tanie i można je dostać w kwocie tam mniej więcej 27 zł, więc naprawdę nie zabije majsterkowego budżetu, a w wielu sytuacjach może się przydać. To ja teraz zapraszam Was na prezentację z bliska, a następnie wykonamy sobie kilka próbnych wierceń. Zapraszam. W całości wygląda to tak, zapakowane jest w taki plastikowy blister. Ja już sobie wyjąłem zszywki, żeby ułatwić sobie sprawę. Całe narzędzie wygląda w ten sposób. Jest to blok ABS-u z góry gładki, od spodu żebrowany. Widać tutaj te nasze tuleje, które jak widać po wierzchu są połączone. Mamy tutaj, tak jak mówiłem, rozmiary 4, 5, 6, 8, 10 i 12 mm. Te czerwone gumy to jest nic innego jak stopki antypoślizgowe, które mają zapobiegać przesuwaniu się po materiale. Jak widzicie, to rzeczywiście działa. Zsuwa się bardzo ciężko przy lekkim nacisku, natomiast przy dużym nacisku już jest dużo trudniej. Po spodniej stronie wyposażony jest w fałkę. Fałka, która ma nam ułatwić dwie prace, czyli wiercenie w okrągłych obiektach typu na przykład rury lub w wierceniu w samiusieńkiej krawędzi, co przydaje się bardzo rzadko, ale myślę, że też sobie spróbujemy to zrobić. Z dodatkowych rzeczy, które mogę jeszcze Wam powiedzieć, to na wierzchu z trzech stron mamy podziałkę milimetrową, z boku te linie, które są w samym centrum naszego wycięcia V, mają nam ułatwić pozycjonowanie narzędzia w stosunku do kreski, którą zrobiliśmy wcześniej. Natomiast te, które są po tej stronie, są rozłożone bardziej równomiernie i mają taki charakter bardziej ozdobny. Nie służą bynajmniej do wyznaczania środka każdego z tych otworów. Tyle jeśli chodzi o unboxing. Przejdziemy sobie do małego testu. Zaczniemy od prostszej części, czyli od okrągłych obiektów. Tutaj mamy rurę plastikową, wiertło ósemeczka, wkrętarka ustawiona na wiercenie. Jak widzicie, bez najmniejszego problemu. Nie ślizga się to, aczkolwiek na pewno bardzo mocno ułatwia nam wykonanie wiercenia, ale samo w sobie delikatnie pracuje ze względu na to, że rura sama w sobie również pracuje. Drewno, ono nie jest idealnie równiusieńkie, drewno jest spod struga elektrycznego, więc wyprowadziłem je najlepiej jak umiałem, ale można by było lepiej. Przy przyłożeniu widać delikatne przyświty. To jest wiercenie numer 1, wiercenie z ręki, bez dodatkowego montażu. Kątomierz cyfrowy. Zerujemy.
Dosyć krótki kołek, ale powierzchnia tutaj oparcia ma około 3 mm i rzeczywiście pokazuje nam 90 stopni. Mam nadzieję, że widać to w kamerze. Wykonamy sobie obok drugie wiercenie, płytsze. Zerujemy. Tutaj już mamy powierzchnię styku dużo większą. I jak widzicie 90,5. Wiercenie w krawędzi. To już naprawdę jest ciężko utrzymać z ręki. Powinno być mniej więcej 45 stopni. 135,9. Czyli 90 stopni i 45 stopni powinno nam dać 135 poniżej 1 stopnia odchylenia. Uważam, że wynik naprawdę niezły. Podsumowując szybko i bez zbędnego gadania, za 27 zł dostajecie bardzo fajne, użyteczne narzędzie, które w wielu przypadkach może się przydać. Zwłaszcza tym, którzy nie mają wiertarki kolumnowej, a potrzebują wiercić otwory prostopadle, albo tym, którzy działają gdzieś w terenie i nie mają możliwości za każdym razem zabrania ze sobą wiertarki kolumnowej, albo naprawdę drogiego statywu do zwykłej wiertarki. To jest kilkanaście złotych, no mówię, mniej niż 30 złotych, więc myślę, że warto.
Okrągłe otwory, no to tutaj nie ma żadnego szału wow, tak? To wycięcie V powoduje, że rzeczywiście fajnie się to nam pozycjonuje i nie rusza jakoś bardzo mocno, aczkolwiek no trzeba mieć trochę siły, żeby to utrzymać. To też musicie mieć tą świadomość. Ja nie jestem żadnym pudzianem, ale też nie jestem jakimś tam ułomkiem, więc jakąś tam siłę mam i mimo wszystko no dosyć ciężko się to utrzymuje, natomiast jeśli musicie wywiercić w miejscu takim określonym super precyzyjnie, to przecież spokojnie możecie to sobie złapać ściskami. Nie widzę w tym najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o drewno, no to ja tutaj wykonałem sporo różnych prób. Nie tylko na tym kawałku, który tutaj widzicie, ale przede wszystkim przy robocie, którą miałem do wykonania. Jeśli chodzi o kąt 45 stopni, no to były tylko te dwa wiercenia, które widzieliście. Nie pokazywałem drugiego, dlatego że wynik był tożsamy, więc jakby no to odchylenie jakieś tam było. Ono też wynika z fazy i z niepełnej równoległości jednej krawędzi do drugiej. No niestety moja krawędziówka jeszcze czeka na rozpakowanie, a lepszego materiału na chwilę obecną nie miałem. No ale myślę, że w wielu projektach majsterkowych jest to i tak wystarczające, jest to naprawdę niewielkie odchylenie. Natomiast jeśli chodzi o te wiercenia prostopadłe, to powiem Wam zupełnie szczerze, że najgorszy wynik uzyskałem przed kamerą, czyli wiercąc tutaj. Ten najgorszy wynik widzieliście. Standardowe odchylenie tego kołeczka, znaczy nie tylko tego, bo ja tutaj pokazywałem Wam dwunastki, natomiast przede wszystkim, znaczy tutaj pokazywałem Wam ósemki, natomiast ja przede wszystkim działałem na dwunastkach, bo taką akurat nie miałem potrzebę. To odchylenie było poniżej 1 stopnia, tak? Więc w 90 przypadkach wahało się w granicach pół stopnia. Przy czym ja niespecjalnie jeszcze wierzę temu kątomierzowi. Myślę, że to przekłamanie tam 0,1, 0,2 wynikające z kątomierza też jest. Więc <laughs> realnie jak ktoś mi powie, że nie jest to fajny przyrząd, to po prostu zabiję go śmiechem. Bo nie wierzę, że wykonujecie w swoich warsztatach i w swojej pracy rzeczy takie, gdzie to odchylenie pół stopnia, czy tam nawet 1 stopnia, czy nawet kurczę 2 stopni będzie miało dla Was takie wielkie wrażenie, bo nie poleci Wam satelita na Marsa albo coś innego, no to tak nie działa. No gdybym miał troszeczkę więcej siły w rękach, to na pewno mocniej mógłbym to utrzymać i te wyniki byłyby jeszcze lepsze, ale mimo wszystkiego No naprawdę wynik przy 90 stopniach odchylenia poniżej 1 stopnia przy najgorszym wyniku, tak? A średnio tam 0,2-0,3 stopnia, rzadko kiedy pół stopnia, uważam za rewelacyjny. Tyle, jeśli chodzi o moją opinię na ten temat. Ja na pewno będę korzystał po pierwsze ze względu na kompaktowość, po drugie ze względu na to, że nie będzie mi go szkoda, bo to kilkanaście złotych i nawet jak się gdzieś tam wiercę nie tak jak powinienem, albo spadnie z drabiny, albo zrobię z nim cokolwiek innego, to pójdę po prostu i kupię drugi. Bo warto. Bo warto, bo wykonanie jest takie, że naprawdę ciężko go będzie rozwalić. To jest grube tworzywo, bardzo wytrzymałe. Te nóżki są ok, wykonanie jest ok, tuleje są naprawdę fajne, są idealne w środku. Ja tutaj się przyglądałem, do czego mógłbym się przyczepić. Nie wiem, do wykonania tulei, do tego, że tam ewentualnie jakiś wiórek gdzieś w którejś jest po wierceniu, czy gdzieś coś jest niedolane w procesie wtrysku. Nie znalazłem niczego takiego, więc ja uważam, że produkt wart jest każdej złotówki. A cena jest naprawdę bardzo atrakcyjna, bo to raptem kilka piwek albo powiedzmy flaszeczka, tak? <laughs> Więc jeśli ktoś lubi przeliczenia tego typu, bo ostatnio usłyszałem, że to najlepsza forma płatnicza w Polsce. Pozdrawiam, Mareczku. Natomiast zupełnie szczerze, ja z tego przyrządu jestem bardzo zadowolony. Myślę, że on na stałe zagości na tej ściance, jak tylko wezmę się za jej przebudowę. Na pewno w akcji zobaczycie go jeszcze kilka razy, bo tutaj już powstają materiały z projektów, które chciałem Wam pokazać w ramach przebudowy warsztatu. Na razie zmianie ulega to, czego jeszcze w kamerze nie widzicie. Na resztę oczywiście zapraszam. Zapraszam Was też na pozostałe filmy, na Facebooka, Instagrama i Twittera, czyli wszystkie moje social media, linki do wszystkiego macie pod materiałem, na drugi kanał, na wszystkie grupy, linki do tych grup również macie pod materiałem. Oczywiście standardowo na vlogi, które będą gdzieś tam wpadać od czasu do czasu i na live'y, które są co niedzielę o 20. A tymczasem ja pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!